Dzień dobry. Dzisiaj powiem o instalacji Eclipse. Szczególnie instalacji pluginów do Eclipse. Eclipse ściągamy ze strony, wpisując Eclipse Downloads, to będzie strona Eclipse Downloads. Tutaj jest Eclipse IDE for Java Developers. Ściągacie właśnie tą wersję. Oczywiście na swój system. Mój to jest Linux 64 bity. Po zaciągnięciu tej wersji, na przykład tutaj, można ją rozpakować. Jak widzicie, jest to archiwum tar.gz, zatem rozpakowujemy ją w katalogu usr lib64 Eclipse 4.2. Po rozpakowaniu musimy mieć jeszcze skrypt, który uruchamia Eclipse. Ten skrypt będzie w materiałach, to jest skrypt Eclipse 4.2. Następnie instalujemy pluginy. Aby zainstalować pluginy, trzeba wejść do Help, Install New Software i tutaj dopisać odpowiednią stronę z update'ami, na przykład Uno. To powiedzmy, że wejdę do pliku, który też będziecie mieli dostępny. To jest na przykład to. To jest strona z update'ami do Uno, czyli do wersji 4.2. I powiedzmy, że ją tu przepastuję całość. Dodaję. Dodaje się całość. OK. Teraz ściąga się stamtąd odpowiednie oprogramowanie. Do wyboru na razie będę miał. Tutaj jest następny plugin ADT. Plugin ADT dodajemy w ten sposób. OK. Zaznaczamy na przykład, co chcemy zainstalować i instalujemy. Next. Oczywiście ściągają się odpowiednie pluginy i tak dalej. Ja mogę to zastopować, gdyż ja to już mam wszystko zainstalowane. To, co zostało tutaj przeze mnie zainstalowane po Next i zaakceptowaniu licencji, jest teraz przerzucone do katalogu Use lib64 Eclipse 4.2 Drop-ins, gdyż do drop-ins można przerzucić features and plugins, które były w Home Guest, na przykład Eclipse, org Eclipse Platform i tu były features and plugins, je dokładnie tutaj trzeba było przenieść, żeby były dostępne dla wszystkich userów, a nie tylko dla usera na przykład zwanego guestem. To